Hej, witajcie. Dzisiaj na tapet ląduje Turcja, czyli jak silna jest gospodarczo, jakie ma problemy, jakie są jej mocne strony oraz jej potencjał. Zatem zapraszam do oglądania. Niedawno Turcja wywołała małą sensację, gdy okazało się, że w roku dwa tysiące dwudziestym Turcja miała wzrost gospodarczy. Wzrost ten wyniósł jeden i osiem dziesiątych procent, co w sytuacji kryzysu na całym świecie jest naprawdę świetnym wynikiem. Natomiast ten sukces nieco blednie, kiedy spojrzymy się na rok poprzedni, kiedy to wzrost gospodarczy w Turcji wyniósł tylko dziewięć dziesiątych procenta. Natomiast generalnie jak spojrzymy się, e, na przeszłość, na ten wzrost gospodarczy w przeszłości, zobaczymy, że jednak w Turcji zazwyczaj on był bardzo wysoki i bardzo imponujący. Lata szybkiego rozwoju gospodarczego są przecinane dość mocnymi spadkami, więc chociaż generalnie Turcja rozwija się dosyć szybko, to co kilka lat ma różne problemy gospodarcze i ten wzrost nie jest właśnie tutaj taki równomierny. Zatem dzisiaj, jeżeli chodzi o P K B Turcji, o jej wielkość gospodarczą, e, ono wynosi ponad siedemset dziewiętnaście miliardów dolarów i stawia Turcję w pierwszej dwudziestce największych gospodarek na świecie, konkretnie na pozycji dziewiętnastej. Więc tutaj, jeżeli chodzi o tę wielkość gospodarczą, blisko Turcji jest Arabia Saudyjska, Szwajcaria oraz Holandia. Co ciekawe, właśnie w roku dwa tysiące dwudziestym Szwajcaria wyprzedziła Turcję, co nam już się może wydawać dziwne i podejrzane. No i rzeczywiście przyczyną tego jest tylko kurs, e, walut, e, bo właśnie turecka waluta lira w ostatnich latach radzi sobie bardzo kiepsko w stosunku do dolara i ciągle traci na wartości. Rok dwa tysiące dwudziesty również zaczęła z mocnym spadkiem wartości swojej waluty, która później nieco odbiła, jednak no wciąż w tej perspektywie kilkuletniej ta waluta jest słaba. Natomiast inaczej zachowuje się waluta szwajcarska, która jest nadal uważana za taką bezpieczną przystań, więc w każdej takiej trudnej sytuacji na świecie frank szwajcarski na wartości zyskuje. Dzięki czemu to P K B Szwajcarii w poprzednim roku tak, e, ładnie nam urosło. Natomiast wracając do Turcji, to P K B na mieszkańca w tej sytuacji wychodzi około osiem i pół tysiąca, no i nie jest to zbyt imponujący wynik. Jest to wynik podobny do Argentyny i około dziesięć razy niższy niż ten w Szwajcarii. Więc no tutaj dystans jest ogromny do nadrobienia. P K B w parytecie siły nabywczej na mieszkańca jako taki wskaźnik lepiej obrazujący tę średnią zamożność dla Turcji jest znacznie wyższy. On wynosi ponad trzydzieści tysięcy, więc jest wyższy niż w Grecji, ale niższy niż w Rumunii. Okej, jakie inne problemy gospodarcze ma Turcja oprócz tej właśnie słabej waluty? No cóż, warto wspomnieć o inflacji, która wynosi w Turcji ponad dwanaście i trzy dziesiąte procent i niestety inflacja od lat jest dużym problemem w Turcji, bo o ile udało się tę rekordową inflację z poziomu stu procent czy pięćdziesięciu procent zmniejszyć, tak no jak spojrzymy się historycznie, Ani razu ta inflacja nie spadła poniżej poziomu sześciu procent, gdzie taki poziom proponowany jako taki najbardziej optymalny jest w okolicach dwóch procent, więc tutaj no ani razu Turcja nie była blisko tego wyniku. Cały czas ta inflacja jest bardzo wysoka. Zatem no co nam z tego wysokiego wzrostu gospodarczego, jeżeli inflacja jest ciągle wyższa, to trochę no również umniejsza ten sukces gospodarczy Turcji. Natomiast bezrobocie w Turcji wynosi około trzynaście procent, więc no również to nie jest wynik, który no mógłby zadowolić to państwo. I tutaj również przez lata to bezrobocie nieco spadało, ostatnio jednak to bezrobocie nieco rosło, więc no to też nie jest zbyt dobra wiadomość dla tego państwa. Całkiem nieźle Turcja wypada, jeżeli chodzi o jej zadłużenie względem wielkości P K B, bo to zadłużenie wynosi trzydzieści sześć i osiem dziesiątych procent w stosunku do P K B. Jest tutaj więc no wyraźnie niższe niż dla większości państw europejskich. I jest to też niezły spadek z roku dwa tysiące pierwszego, kiedy to zadłużenie wynosiło siedemdziesiąt pięć procent w stosunku do P K B. To jednak nie oznacza, że finansowo Turcja jest w jakiejś super sytuacji, bo niestety pod tym względem też Turcja ma pewne problemy. Jak spojrzymy na indeks Giniego, on dla Turcji wynosi czterdzieści jeden i dziewięć dziesiątych. Wskaźnik ten mierzy nierówności w dochodach w danym społeczeństwie, zatem im jest wyższy, no, to tym gorzej, bo oznacza, że te nierówności w społeczeństwie są bardzo wysokie. No i w Turcji właśnie ten wskaźnik jest bardzo wysoki. Dla państw europejskich on zazwyczaj jest dość mocno niższy. W Polsce wynosi około trzydziestu, natomiast jest to wynik podobny do tego, jaki mają Stany Zjednoczone. Zatem mimo tego, że w ostatnich latach turecka gospodarka rozwijała się zazwyczaj bardzo szybko, tak ma wciąż szereg problemów, których no, przez lata nie udało się rozwiązać. Tutaj też ta sytuacja ostatnio się nieco komplikuje. Jak wiemy, prezydent Turcji Erdoğan też ostatnio prowadzi zmiany w polityce wewnętrznej i zewnętrznej tego państwa, umacnia swoją władzę, tworząc taki system bardziej prezydencki niż parlamentarny, jak również zauważalna jest zmiana w polityce zagranicznej tego państwa, zmiana dyskursu z kierunku U S A i Europa na coraz bliższe relacje z Rosją. To jest w sumie nieco zaskakujące, skoro Turcja jest członkiem NATO. Dość ważnym członkiem NATO, bo warto podkreślić, że Turcja ma jedną z najsilniejszych armii na świecie i również w NATO oczywiście. Natomiast te relacje turecko-europejskie czy turecko-amerykańskie w ostatnich latach się po-, ciągle pogarszają. Turcja jest kandydatem do Unii Europejskiej, no jednak w ostatnich latach to członkostwo nie jest już, a przynajmniej nie wydaje się, żeby było celem dla rządów Turcji. To zresztą zawsze był dość trudny temat, bo w Unii Europejskiej spora część państw tutaj była przeciwko. W dwa tysiące osiemnastym roku Stany Zjednoczone podwoiły wysokość ceł nałożone na stal i aluminium importowane z Turcji, co właśnie nam pokazuje pogarszające się relacje. Natomiast oprócz silnej armii Turcja ma dobrze rozwinięty przemysł, wysoko rozwinięte rolnictwo, a także bardzo ważną częścią gospodarki tureckiej jest turystyka. I Turcja jest jednym z najchętniej odwiedzanych państw na świecie. Turcja liczy Ponad osiemdziesiąt cztery miliony mieszkańców, zatem ludnościowo już wyprzedziła Niemcy, więc już chociażby dzięki temu Turcja ma naprawdę spory potencjał, żeby gospodarczo jeszcze awansować. Natomiast jak wiemy, sam potencjał to nie wszystko, bo przykład Meksyku czy Brazylii nam pokazuje, że nawet państwa z dużym potencjałem mogą totalnie gospodarczo się zdegradować. W perspektywie kilku lat nie powinno być dla Turcji, żeby względem P K B wyprzedzić Szwajcarię czy Holandię również. Turcja ma dość solidne podstawy. Natomiast no właśnie, ten wzrost gospodarczy, jak widzimy, ostatnio jest różny. Możecie mi napisać, jak sądzicie, jaka jest wasza opinia, czy Turcja wróci do takiego szybkiego wzrostu gospodarczego, czy obecne problemy są bardziej długotrwałe. I na dzisiaj to wszystko. Dzięki wam za oglądanie i do zobaczenia!